Jeżeli chodzi o ceny, to na rynku pierwotnym w największych miastach zaobserwowaliśmy niewielki wzrost cen. Nasze takie bardziej szczegółowe badania pokazują, że głównie było to spowodowane jednak lepszą jakością mieszkań.
Mieszkania sprzedawane na rynku wtórnym w pierwszym kwartale tego roku, ceny ich kształtowały się niżej. To już kolejny kwartał z rzędu, kiedy obserwujemy takie zjawisko. Ceny te spadają, zmniejszają się, bo po prostu jest coraz mniej transakcji na tym rynku.
Akcja kredytowa wcale tak mocno nie spadła. My przy akcji kredytowej patrzymy na ogół na różnicę w saldzie kredytów, nasze NBP-owskie statystyki dotyczące przyrostu salda kredytów, no ale one uwzględniają na ogół już też spłaty kredytów. Jeżeli sobie to skorygujemy, okaże się, że ta akcja kredytowa spadła, ale tak szczerze mówiąc w niewielkim zakresie.
Jeśli chodzi o spłatę kredytów, to sytuacja nie uległa jakiemuś drastycznemu pogorszeniu w ostatnim kwartale. W lepszej sytuacji są kredytobiorcy złotowi. Ostatnio notujemy zmniejszenia stóp procentowych związane ze zmniejszonym oprocentowaniem dzięki Radzie Polityki Pieniężnej. Natomiast jeśli chodzi o kredytobiorców walutowych, no to ich sytuacja jest nieco słabsza, co wiąże się z innym kursem wymiany franka, bo to głównie są frankowi kredytobiorcy.
Jeżeli byśmy chcieli spojrzeć na sytuację firm deweloperskich, to tutaj jak gdyby są takie dwa przeciwstawne wnioski. Jeżeli spojrzymy sobie na wskaźniki formalne bazujące na F01, F02, to ta kondycja się poprawiła. Natomiast jeżeli uwzględnimy sposób liczenia tych wskaźników, to znaczy to, że firmy deweloperskie mogą uwzględnić w rachunku wyników dopiero te mieszkania, które są skończone i które są sprzedane i przekazane do eksploatacji, no to my de facto liczymy wyniki na nowo przekazanych, można powiedzieć gusowsko, mieszkaniach. W rzeczywistości nasze analizy, szczególnie analizy rentowności projektów deweloperskich, pokazują, że tu się wiele nie zmieniło. To znaczy ta sytuacja firm deweloperskich nie jest taka zła, jak się powszechnie sądzi. Tam jest problemem oczywiście to takie dosyć duże zróżnicowanie tych firm. Pokazujemy to w raporcie. Część z tych firm ma nie tylko kłopoty z wynikiem finansowym, ale ma też ujemne kapitały własne, czyli są de facto bankrutami. Ten udział powoli wzrasta, ale on nie jest generalnie duży.